Na przestrzeni lat Izabelli Łukomskiej-Pyżalskiej niewątpliwie udało się zaliczyć spory awans społeczny. Wszystko dzięki jej rzadko spotykanej żyłce do interesów. Z wziętej modelki poznanianka przebranżowiła się w bizneswoman, która ma na koncie prowadzenie agencji hostess i firmy deweloperskiej oraz prezesowanie klubowi piłkarskiemu Warta Poznań. Swego czasu Izabella znalazła się nawet na dziewięćdziesiątym ósmym miejscu w rankingu stu najbogatszych kobiet w Polsce opublikowanym przez Wprost. Nic więc dziwnego, że Łukomska-Pyżalska może sobie pozwolić na naprawdę wiele. Swoim wystawnym życiem celebrytka naturalnie uwielbia się chwalić za pośrednictwem mediów społecznościowych. Tak było również w przypadku terenowego Mercedesa kupionego jesienią zeszłego roku, za którego zapłacić musiała milion złotych. Niestety miłośniczce motoryzacji nie dane było zbyt długo nacieszyć się drogocennym nabytkiem. W rozmowie z Faktem matka szóstki dzieci ujawniła, że w piątek nad ranem w ich domu w Czapurach przy ulicy Leśnej doszło do włamania i kradzieży. Łupem złodziei padły dwa luksusowe auta, których łączna wartość może przyprawić o zawrót głowy. Byliśmy wtedy w domu, ale spaliśmy wszyscy, to była godzina cztery rano, zdradziła Faktowi Izabella. Złodzieje wyciągnęli kluczyki z domu i wyjechali autami za dwa i pięć dziesiątych miliona złotych. Skradzione samochody to czarne Porsche Cayenne Turbo S E Hybrid oraz Mercedes G A M G sześćdziesiąt trzy Brabus. Jak zadeklarował Jakub Pyżalski, razem z żoną oferują nagrodę w wysokości pięćdziesięciu tysięcy złotych za wskazanie policji miejsca przetrzymywania samochodów lub sprawcy kradzieży. Rzeczniczka poznańskiej policji Marta Mróz potwierdziła, że w piątek jedenastego lutego funkcjonariusze otrzymali zgłoszenie o kradzieży na terenie gminy Mosina. Obecnie prowadzone jest dochodzenie w sprawie kradzieży dwóch luksusowych samochodów z włamaniem do domu. Na tę chwilę nie ma informacji, by skradziono coś jeszcze poza tymi samochodami. Czynności cały czas trwają, przekazała Mróz.